Karibu, karibu, ae. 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 Karibu, karibu, ae.
Zapraszamy do oglądania nowego odcinka Sakralne Dziedzictwo Śląska. Tym razem z Brzezia koło Raciborza spotykamy się ze siostrą Dulcissimą Marią Hoffman. 7 lutego przypadają 115. jej urodziny. Z tej okazji 2 i 9 lutego spotkamy się, oglądając dzieło siostry Dulcissimy.
Dulcissima, Ślązaczka, dziołcha ze Zgody, siostra, która wiele wyprasza łask, stawia się wciąż nieustannie i daje się poznać jako ta, która jest blisko Boga i blisko człowieka. 115. rocznica urodzin to też okazja do dziękczynienia Bogu za tak wiele dobra, jakie uczynił w jej życiu, a także wśród tych, których dzisiaj nazywamy przyjaciółmi siostry Dulcissimy. Dlatego serdecznie zapraszamy do Brzezia na tort 7 lutego, a 9 lutego do parafii świętego Józefa w Świętochłowicach Zgodzie, rodzinnej parafii siostry Dulcissimy. O 11 będzie msza święta, potem teatr i poświęcenie tablicy upamiętniającej właśnie życie siostry Dulcissimy na familoku w jej rodzinnym domu przy ulicy Drzymały 5. Serdecznie zapraszamy.
Zapraszamy.
Zapraszamy.